Cześć wszystkim, z tej strony Jakub z firmy Discolm. Jestem dzisiaj z moim gościem, czyli Tomkiem z Primado.
Jakim gościem? Kolegą. Cześć wszystkim, Tomek z tej strony.
Tak, z Tomkiem pracujemy razem od dawna, także już go pewnie znacie z jednego filmiku. Słuchajcie, nagrywamy dzisiaj wideo, w którym chcielibyśmy powiedzieć Państwu co nieco na temat zamówień świątecznych i terminu składania zamówień świątecznych. Myślisz, Tomku, że teraz jest odpowiednia pora, żeby o tym rozmawiać?
Myślę, że tak. Do tej pory tym tematem zamówień na okres świąteczny zajmowałem się w sierpniu. Jednak uważam, że z racji tego, co się dzieje w Chinach, z racji opóźnień, z racji stawek, jakie w tej chwili są na fracht z Chin do Europy, no warto rozważyć złożenie tych zamówień miesiąc wcześniej.
Znaczy myślisz, żeby teraz już w lipcu. A powiedz mi, dlaczego nie składasz zamówień na produkty świąteczne, no nie wiem, w listopadzie na przykład?
No, w listopadzie to już, że tak powiem, nie ma najmniejszych szans, żeby towar doszedł, nawet gdyby w pierwszym tygodniu listopada kontener wypłynął z Chin, no to finalnie ląduje u nas gdzieś w okolicach 15-20 grudnia, gdzie cały pik sprzedażowy już jest zamknięty. 20 grudnia sprzedaż internetowa już praktycznie ustaje. Analizując poprzednie lata, uważam, że towar, który mamy zamiar sprzedawać w tym okresie piku świątecznego, powinniśmy mieć najpóźniej na początku listopada już, tak żeby mieć go dobrze przygotowanego, materiały wszystkie promocyjne, żeby były gotowe, dodatkowe jakieś tam zdjęcia, jeśli jest potrzeba zrobić, czy jakieś materiały wideo. Także początek listopada to jest najpóźniej, kiedy musimy się zatowarować na okres świąteczny. Zawsze organizowałem te towary gdzieś tam na przełomie sierpnia, nawet na początku września, także one sobie spokojnie w te poprzednie lata dopływały na koniec października, na początku listopada były na magazynie. No w tym roku boję się, że z racji kilku powodów, czyli przede wszystkim stawki kontenerów, no, które nieustannie rosną, a tendencja coroczna jest taka, że im bliżej tego okresu piku, czyli październik, listopad, grudzień, tym te stawki rosną same od siebie. Teraz jeszcze dochodzi sytuacja z brakiem kontenerów pustych w Chinach, plus jakieś tam cykliczne covidowe blokady w Chinach, gdzie część miast jest blokowanych, część portów. Dlatego radzę wszystkim, którzy myślą poważnie o sprzedaży, o piku sprzedażowym świątecznym, aby już jak najszybciej zaczęli wyszukiwać te produkty i zlecać import ich do Polski.
Tomku, powiedz mi proszę taką rzecz. Dlaczego według Ciebie trzeba te produkty zamawiać z tak dużym wyprzedzeniem? Mamy lipiec, do listopada jeszcze kilka miesięcy. Co tutaj jest powodem?
No, wydawać by się mogło, że jest 4 miesiące, także szmal czasu, jednak z prostej przyczyny Ja już zaczynam to robić teraz. Załóżmy, że znalazłem sobie towar w Chinach, chcę go zamówić. Czas oczekiwania na produkcję jest na przykład 20 lub 30 dni. No to już mamy dzisiaj 9 lipca, okazuje się, że ten towar będzie u mojego dostawcy około 10 sierpnia. I tak jest w tej chwili z większością towarów w Chinach. Coraz mniej jest, mam wrażenie, jest ich dostępnych od ręki. Mamy 10 sierpnia, załóżmy, kompletujemy załadunek na cały kontener, planujemy, że pozostałe produkty dotrą do 20, załóżmy do 30 sierpnia, no i bukujemy rejs, załóżmy 30 załadunek, 7 wypłynięcie, 7 września. Kontener wpływa do Gdańska około 10 października, rozładunek, odprawa celna. No i tutaj, o ile wszystkie formalności, wszystko przechodzi gładko, powiedzmy do tygodnia czasu możemy podjąć ten kontener, czyli jesteśmy bezpieczni, jest około 17-20 października. No ale co w przypadku, gdy urząd celny zarządzi rewizję, bądź jakieś dokumenty będą potrzebne lub odpukać, jakaś procedura naprawcza nam wyskoczy. No to mamy 13 października, mamy jeszcze cały czas 3 lub nawet 2 lub 3 tygodnie na naprawę tego towaru, na przebrnięcie przez te procedury celne i mimo wszystko jesteśmy w stanie go na początku listopada mieć u siebie. Dlatego wydawać by się mogło, że jest dużo czasu, ale jest tyle zależnych, tyle składowych po drodze. Bardzo często kontenery tydzień są opóźnione już na wypłynięciu z Chin, bo jest cały czas brak tych pustych kontenerów. Nieraz nam kontener przeleżał tydzień w Yantian, nie został załadowany na statek Direct Yantian Gdańsk. No i tydzień tu, tydzień, tu 2 tygodnie, no i robi się miesiąc, półtorej miesiąca opóźnienia. Dlatego jeśli myślicie na poważnie o imporcie, lipiec to jest dobry miesiąc na składanie zamówień. Sierpień, początek tak, ale druga połowa sierpnia moim zdaniem będzie już za późno.
Chciałbym poruszyć jeszcze jeden taki krótki wątek, ponieważ często gdy informowaliśmy klientów na przykład w listopadzie, że już jest za późno, oni mówili: zamówmy to szybko samolotem. No i na przykład było to zamówienie na 100 sztuk łopat samolotem. Jak według Ciebie, czy to jest w ogóle możliwe zamówić 100 sztuk łopat samolotem?
Wszystko jest możliwe, wszystko zależy od wartości towaru i jaki zysk, jaką marżę będziemy mieli na nim. No ale sprowadzanie łopat samolotem wydaje mi się przynajmniej łopatologiczne i bezsensowne. Koszty wysyłki tutaj przewyższą wartość towaru i nasz zarobek. Także łopata śniegowa bardzo dobry produkt, muszę przyznać.
Dobry, bo sami go sprzedawaliśmy.
Tak, dobry, tylko musi odpowiednia zima być też odpowiednia śnieżna i wtedy zazwyczaj jest tak, że w żadnych marketach budowlanych nie jest dostępny, no bo wszyscy wykupili i wtedy ten, kto ma na magazynie, no, że tak powiem, może dyktować cenę na rynku.
Tak, no może tutaj jeszcze zdradzimy taki mały sekrecik, bo kiedyś też sprzedawaliśmy łopaty. Czym my się wyróżniliśmy? Mianowicie nasza łopata miała po prostu kółka. Czyli mieliśmy taką dużą łopatę z metalowym tą łyżką, dwa pompowane kółka.
Tak.
Było tego mało na rynku, a potrzebowały tego na przykład spółdzielnie mieszkaniowe, jakieś nowe osiedla. Pamiętam, że deweloperzy kupowali od nas te łopaty.
Dokładnie, dokładnie. No, jest pilna potrzeba, załóżmy listopad wtedy był, czy początek grudnia, 30-40 cm spadło, no i wiadomo, kto ma, ten sprzedaje wtedy.
Jest też również taki bardzo ważny wątek, mianowicie piki świąteczne tak naprawdę są dwa. Pierwszy mniejszy pik jest przed Mikołajem.
Tak.
Tak, czyli Mikołaja mamy 6, pik zaczyna się jakieś 10-7 dni wcześniej, prawda?
Tak, tak.
Tak, i to jest pierwszy pik, taki myślę, że średniej wielkości, i potem mamy drugi pik, dużo, dużo wyższy przed samymi świętami. I też ja zauważyłem taką tendencję, że ludzie przed świętami zaczęli się zaopatrywać dużo wcześniej, czyli nie jest tak jak kiedyś, że na tydzień przed samymi świętami, tylko już nawet miesiąc wcześniej kupują te produkty, żeby po prostu mieć pewność, że one dotrą. No i też ludzie zdają sobie sprawę, że na święta po prostu te ceny są dużo wyższe, bo producenci podnoszą je, wiedzą, że ludzie i tak kupią. Stąd te zakupy odbywają się dużo, dużo wcześniej.
Tak, tak. Tak, mogę to potwierdzić, co Jakub wspomniał. Też jeszcze jedna taka uwaga mi przyszła do głowy, szczególnie dla tych, którzy myślą o produktach typowo związanych ze świętami, czy to z Mikołajem, czy świętami bożonarodzeniowymi, jakieś oświetlenia choinkowe, gadżety takie, jakieś lampki, łańcuszki, takie dekoracyjne rzeczy. Ważna rzecz, jeśli wy zostaniecie z tym towarem, nie sprzedacie go, nie dotrze do was na czas, no to to jest towar, który się sprzedaje tylko w tym okresie, czyli automatycznie rok ten towar u was przeleży. No.
Miałeś kiedyś, Tomku, takie sytuacje?
Całe szczęście nie, 2 czy 3 lata temu, albo nawet 4, importowaliśmy takie, to się nazywało, takie lasery, które diodami świeciły na przykład na budynku, montowało się go na zewnątrz. No i to był straszny taki boom na to, zamawialiśmy to lotniczo, nie wyrabialiśmy. Byłem przez moment wystraszony, że niestety zostanę z tym, ale jak się okazało, gdzieś tam między 15 a 18 grudnia po prostu tam cały towar sprzedał się w 3 dni. Także to jest ten taki największy pik. Super jest wtedy sprzedaż tych produktów związanych ze świętami, no ale każdy importer musi tutaj mieć na uwadze to, że jeśli na przykład sprzedaje lampki choinkowe czy jakieś zewnętrzne oświetlenie domu, jeśli mu się to do 20 grudnia nie sprzeda, no to już zostaje z tym na kolejny rok.
Tak. Tutaj warto by było również poruszyć taki temat odnośnie wyboru produktów, którymi chcemy handlować w okresie świątecznym. Część osób, wiadomo, wybiera te najbardziej popularne produkty, czyli lampki choinkowe, właśnie jakieś światełka, projektory.
Jednakże to nie jest wszystko, co się sprzedaje. Tak naprawdę na święta sprzedaje się praktycznie każdy towar. Na prezenty. Ludzie kupują różnorakie prezenty. To nie muszą być stricte jakieś zabawki na przykład dla dzieci, tylko produkty wszelkiego zastosowania, które po prostu ktoś chce komuś podarować. I nie zawsze trzeba się skupiać na tych produktach takich bardzo sezonowych, bardzo takich popularnych, którymi handluje każdy, tylko można wejść po prostu w jakąś fajną niszę i w tych produktach się obracać.
Dokładnie. Tam, gdzie jest nisza, tam, gdzie jest węższe grono odbiorców, z reguły jest mniejsza konkurencja, wyższa i wyższa marża.
Tak. Tomku, chciałem Cię jeszcze zapytać, bo siedzisz tutaj przy laptopie, wiem, że teraz składasz jakieś tutaj już propozycje produktów, które chcesz sobie teraz zamówić. Powiedz mi takie rzecz, może chcesz nakreślić kategorie, w jakich Ty się obracasz. Co teraz chcesz zamawiać z myślą o świętach? Nie musisz zdradzać konkretnego produktu, ale jakie to będą typy produktów?
Może powiem, czego nie będę zamawiał.
O.
Na pewno nie będę raczej wchodził w tematy, które się mogą wydawać, że są idealne na święta. Tematy zabawkowe, prezentowe, takie jakieś samochodziki, autka zdalnie sterowane, pojazdy takie mniejsze lub większe. No, próbowałem w tamtym roku, niestety no, nie udało się mi sprzedać po tej cenie, co chciałem. Tutaj rynek jest tak mocno przesycony, że ciężko jest się wybić. Generalnie produkt, który jest dostępny w sklepie stacjonarnym na półce, jest, czy w jakimś dużym markecie, jest ciężki do sprzedania na Allegro. Tutaj jedynie czy możemy konkurować, to cena, no ale widzimy, co się też na Allegro dzieje, że jest bardzo duża konkurencja. Dlatego ja nie polecam produktów, które są wszędzie dostępne od ręki. Takich produktów bym tutaj nie wchodził.
Okej, a możesz nam na przykład powiedzieć, jakie dziedziny produktów wybierasz? Czy to są dziedziny, nie wiem, typu elektronika, czy obuwie, czy może jakieś tekstylia? Masz jakieś takie wybrane produkty?
Nie szczególnie, natomiast unikam na chwilę obecną odzieży, tekstyli, bo tutaj no, duże problemy rozmiary stwarzają, sezonowość też wiadomo, jeśli nie sprzedamy jakiejś kurtki czy tam bluzy, no to ona przeleży pewnie jakiś czas. Bardziej bym się skupiał na wąskich dziedzinach, takich, które weszły niedawno do Polski, są związane z elektroniką, z jakimś spędzaniem czasu na wolnym powietrzu, z wyjazdami takimi, gdzieś w sensie spędzania czasu na biwaku, w terenie. Takie coś, co teraz jest modne, szczególnie w czasie, jak była pandemia, gdzie było dużo pozamykanych różnych obiektów.
Myślę, że to tyle. Dziękujemy Państwu za uwagę. Dzięki, Tomku, że wystąpiłeś w kolejnym wideo.
Nie ma za co, chyba już drugi także.
Drugie wideo, tak. Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiamy, hej, cześć.
Cześć.